Zamykamy zameczki. Zaczynamy. Za górami, za lasami, tuż w przepięknym gaju stała sobie mała chatka w brzoskwiniowym raju. Jakie były tam przygody! Zaraz zobaczycie. O czym będzie nasza bajka? Zaraz usłyszycie.
Na polanie w lesie mieszkała rodzina. Tata był drwalem, mama zajmowała się domem i dwójką dzieci. Małgosią lat sześć i Jasiem lat osiem. Żyli biednie, ale bardzo szczęśliwie. Pewnego razu jednak zabrakło pracy w pobliskim lesie.
Jasiu, Małgosiu, chcę wam coś powiedzieć.
Drwal wraz z żoną i dziećmi postanowili wyruszyć do sąsiedniego boru. Gdy dotarli na miejsce, drwal rozpalił ognisko i powiedział do dzieci.
Ogniska pilnujcie! W las głęboko nie chodźcie! My do pracy idziemy. Wieczorem tu po was wrócimy.
Macie dwie kromeczki chleba, tylko nie zjadajcie od razu. Jedzenie oszczędzać trzeba. Bądźcie grzeczni. Dziękuję, mamusiu.
Dziękuję, tatusiu.
Jasiu, jesteśmy sami, zobaczcie.
My mieszkamy w chatce, tralala, tralala, tralala. Nasza chatka nas kochana, tralala, tralala. A nazywamy się Jaś i Małgosia. Kochamy się, Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, mamy kochamy się, tralala.
Łapcie!
Małgosia, razem trzymamy się, Jaś i Małgosia.
O, jagody!
Skradamy się, wilkom nie damy się, tra-la-la-la-la.
Popatrz, Jasiu, poziomki jagody, nie będziemy dziś głodni.
Więcej zjeść nie dam rady. Nazbieram teraz dla taty i mamy. Ucieszą się, gdy zobaczą, co dla nich mamy.
Pomogę ci.
O, tam jest ile.
Jasiu, Jasiu!
Tak?
Jasiu, Jasiu! Pół dnia już tak błądzimy. Co zrobimy? Boję się!
Cicho, nie płacz, Małgosiu. Dziś wszystko zależy od losu.
Popatrz, Jasiu! Domek w słońcu się mieni.
Hurra! Jesteśmy ocaleni! Małgosiu, nie słychać pukania, bo drzwi są z marcepana.
Płot jest z czekolady.
Strzecha z cukrowej waty. Miau. Ale dobre. O, zobacz tu.
To moje. To moje.
Dawaj.
Proszę, bierzcie, proszę jedzcie. Jaś z Małgosią was częstują.
Ale
Niech już nikt z was nie zazdrości.
ten jaki dobry.
Łakomczucha tych słodkości. Proszę, bierzcie, proszę bierzcie.
Wow.
Uwaga, dzieci, nie widziały cukierków! Uwaga! Wracamy, wracamy, wracamy!
Dać się cukierka jest? Ej, weź idź i dwa weź. Dobra, ja cukierki, dom mam cukierki. Patrz, stary. Złap mi jednego. Daj. Dobrze. Zabrała mi.
Co to jest?
Jasiu, ja się boję.
Straszne jest.
Do środka, inaczej kara was spotka.
Chodź, no chodź tutaj, chodź. Chodź tutaj, chodź do mamy, chodź.
Szymonek, co się stało?
Czy tak można, drogie dzieci? Cudzą własność niszczyć? Śmiecić?
Nie.
My, my, my bardzo przepraszamy.
Będziemy ciężko pracować, by chatkę odbudować.
Nie poznaję chatki mojej, wszystko przez las pogryzione. Popatrz, kruku miły brachu, wielką dziurę widać w dachu. Lubię czarną czekoladę.
Postać tego blondyna.
Lubię słodką marmoladę. Lubię lizać marcepana. Lubię chrupać piernik z rana. I jak nie się wieść. Lubię dzieci, lubię dzieci, lubię dzieci jeść. Któż me nerwy dziś ukoi? Moja chatka ledwie stoi. Piernikowych drzwi nie zamknę, bo mi dzieci zjadły klamkę.
Lubię czarną czekoladę. Lubię słodką marmoladę. Lubię lizać marcepana. Lubię chrupać piernik z rana. I jak nie się wieść. Lubię dzieci,
Lubię dzieci, lubię dzieci jeść!
Idealnie złapane.
Nas nie znoszę, bo nie znają słowa proszę. Będą ciężko pracowały, chatkę z moją naprawiały.
Lubię czarną czekoladę. Lubię słodką marmoladę. Lubię lizać marcepana. Lubię chrupać piernik z rana. I jak nie się wieść. Lubię dzieci, lubię dzieci,
Dzieci.
Idzie znowu tu. Ojej, co teraz będzie?
Moja chatka pyszną zwie się. Lepszej chatki nie znajdziecie. Tak mi szkoda chatki mojej. Wszystko przez was pogryzione! A więc szybko. Do roboty! Altu, raz, dwa. Uwielbiam pracę fizyczną. Mogę patrzeć na nie godzinami. Szybko! Co tam, dzieci?
Oto dwa, parę w piecu.
No. A teraz, dzieci kochane, zjem was na śniadanie!
Małgosiu, tutaj!
Co tu się dzieje? Zostaw moje, zostaw moje dzieci jędzą! Zostaw moje dzieci jędzą!
Bo ja ciebie, czarownico!
Zlituj się, człowieku, dam ci złota, klejnotów bez liku!
Nam bogactwa to jego nie trzeba!
Nam wystarczy kawałek chleba.
Jestem szczęśliwy, że dzieci odnalazłem.
Teraz już zawsze będziemy razem.
Powiedzcie, dzieci kochane, czy mam jej darować karę?
Nie!
Damy ci szansę, czarownico, byś przestała być złośnicą.
Peli, weź.
A jeżeli szybko się zmienisz, przyjaciółmi zostaniemy.
Przez was zalewam się łzami, wzruszyła mnie wasza miłość. Już ucieka ze mnie złość. W moim domu zamieszkajcie, tutaj biedy nie zaznacie.
Będę dla was gotowała, będę o was dobrze dbała. Na znak, że nie kłamię wcale, zapraszam was na śniadanie. Na bułeczki z marmoladą i pierniczki z czekoladą. I was, drogie dzieci, poczęstować mogę. Spróbujcie, jak smakują smaczne, zdrowe owoce sezonowe.
Baba Jaga była tu najlepsza. Ej, skały mi zje truskaweczki. Stary, warto. Jesteśmy w pracy. Dziękuję. No widzisz, stary. Dałem truskawkę. Kurde, no dzieci mi non stop karmiła. <laughs> Porażka jakaś, nic nie mogę zrobić. Dawaj, dawaj, dawaj. O.
Tak się kończy nasza bajka, moi mili goście. Bijcie brawa, bijcie brawa, o więcej nie proście. Nasza czarownica dobrą się już stała, a jej chatka z lukru jest jak dawniej cała. Bo miłość rozkruszy nawet serce z kamienia, bo miłość na lepsze wszystkich ludzi zmienia. I choć w kieszeniach czasem grosza nie mamy, i tak jesteśmy bogaci, bo się wszyscy kochamy.
Miłość rozkruszy serce z kamienia, bo miłość na dobre ludzi zmienia. My czujemy się jak w niebie.
Gdy jesteśmy blisko siebie, choć w kieszeniach grosza nie mamy, jesteśmy bogaci, bo się kochamy. Więc dalej, dalej, weźmy się za ręce, weźmy się za ręce, bo miłość łączy nas czym prędzej. Ciepło serc naszych sprawiać skały będzie, niech przyjaźń, miłość trwa. Przed Państwem wystąpili czarownica Beata Wasilewska, Małgosia Iwona Wyszkowska-Mikuła, Jaś Piotr Kostro, mama Marta Brejnak, tata Wiktor Jurczuk, Kruk narrator Paulina Górecka
Oraz nasze wspaniałe scenarzystki i reżyserki, pani Katarzyna Walińska i Iwona Romanowska.
E, proszę Państwa, mam nadzieję, że się podobało. I my... Tak? Podobało się? To jeszcze raz brawa wielkie. I jak to w naszej Zapraszam aktorów, zapraszam jeszcze wszystkich aktorów zapraszam.
Zdjęcia Patryk Wasilewski. E,
I jak to w naszej piosence było, gdzie miłość rozkruszy serce z kamienia, my przygotowałyśmy z koleżanką nagrody właśnie mówiące o miłości. Od serca.
Wiesz, czego się obawiam? No. Tak jak powiedziałem przed chwilą.
Że co? A, ale ja w sensie też.
To będzie musiał przejrzeć, jakby to wyczyścić, dobra?
Dziękujemy pięknie aktorom, e, rodzicom, którzy zostają. Zapraszam do teatru już w przyszłym roku szkolnym.
Ej, to już tyle.